I dzień dobry, i witamy, i czwartek, i Włodek, i Karol.
Bam! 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 Bam!
Rich Kids of Instagram Poland.
Rich Kids of Instagram Poland.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Dzisiejszy jest nawet lepszy niż poprzednie.
Mm, w sumie.
Pamiętajcie, że widzimy się w sobotę o czternastej, a teraz już jedziemy z odcinkiem. Go!
A teraz jedziemy z niesamowitym faktem, który oczywiście mam.
A!
<laughs> Nie? Fakt numer dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt siedem. Wysie...
Wow, jaki duży.
Miód i wódka to produkty, które się nie psują.
Mm.
Piwo miodne, jakby była wódka miodówka, stary, nie psuje się nigdy.
Butter.
Proszę bardzo.
Słucham.
Nie no, to ja słucham.
Witam serdecznie.
Witam.
Karola Włodka w naszym programie Lekko Stronniczy.
I? Jakim? Odcinek numer dziewięćdziesiąt dziewięć.
trzysta dziewięćdziesiąt. Wow. Pytanie do Karola. Czy z Katowicami zawsze było coś nie tak?
Nie, dlaczego?
No, nie wiem, ale na przykład na potrzebę programu mógłbyś powiedzieć, że tak.
Tak, tak, Katowice zawsze były spieprzone. Grubo miały tutaj, wiesz, poprzestawiane klepki i w ogóle stary. Ej, ale Katowice są bardzo potrzebne Polsce.
Na przykład do produkcji stali?
Wydobycia węgla, Włodek.
A, fuck. Wiedziałem, że gdzieś tam, wiesz, jeśli chodzi o tą metalurgię.
Zagłębie Ruhry, nie pamiętasz?
Zagłębie Ruhry było nad wyraz często słyszane na, na, w geografii.
W podstawówce. Strasznie często, tak, Zagłębie Ruhry.
Na geografii było ciągle. Nigdy nie wiedziałem, gdzie to Zagłębie Ruhry jest, a jak się dowiedziałem, że się pisze ruhry, to wyobraź sobie, jaki byłem zdziwiony.
Nigdy, nigdy. Ruhry to już...
Raz dostałem pałę z geografii.
Raz tylko?
I się położyłem na ławce i się obraziłem. A później pani mi wypomniała. Pozdrawiam panią. No, miałem...
Jak można się za pałę obrazić?
Obraziłem się, bo uważałem, że była niesłusznie postawiona.
Na panią? No i... Ale pała, nie? Pała to pała.
Po kilku minutach już miałem dość. Widzę, że ktoś się obraził i nie będzie uczestniczył w lekcji. <laughs> Ja się nawet nie odezwałem, tylko leżałem cały czas. Uwaga, idzie!
A!
Idzie!
Dzień dobry, masz zadanie? Jezu. Usain Bolt mógłby się schować przy uczniach polskich liceów i gimnazjów, jak przepisują zadania na czas na przerwie.
No.
Tak ręka chodzi, tak ręka chodziła. W szkole.
Ty oszukiwałeś strasznie.
Nigdy nie oszukiwałem w szkole. Nigdy nie oszukiwałem w szkole. Nigdy nie oszukiwałem w szkole. Jak będę mówił, to ktoś w końcu... <laughs> Strasznie. No, to... Gdybym oszukiwał w szkole... Szczerze, boję się, że teraz mi coś jebnie z nieba. Gdybym oszukiwał w szkole, to nie byłbym tu, gdzie jestem.
A po tej sprawie tych Katowic.
No właśnie, no.
No bo ja nie zdążyłem powiedzieć.
No. A...
Wyobraź sobie budynek, w którym jest kilka pięter.
Wyobrażam sobie, to jest blok. <laughs>
I pod tym budynkiem...
Czekaj, muszę się mocno skupić.
Jak oglądasz... Jak, jak oglądasz filmy, na dole zawsze czekają antyterroryści z pistoletami już, żeby wejść.
Tak, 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 tak. Mają takie te...
Robią puch, wyważają drzwi i wybiegają.
I, i wchodzą.
<laughs> Teraz, i teraz sobie wyobraź, że wbiegają, łapią ludzi, robią im kuku i uciekają.
Jest.
I cały trik?
Polega na tym?
<laughs> Pokićkają im się piętra. Wbiegnie na to piętro i otukuczykni nie tych ludzi. Otukuczykni nie tych ludzi.
Właśnie pod tym względem dużo lepsze są gry komputerowe, bo zauważ, że właśnie o to chodzi.
To przynajmniej wiesz, które piętro.
W grach komputerowych, zwłaszcza w tych starszych, nie dało się wejść na złe piętro, bo tylko na tym dobrym piętrze się drzwi otwierały.
Nie, ale czaisz, ale czaisz, antyterroryści, ludzie ponoć mądrzy, którzy mają wiedzieć więcej niż zwykły człowiek, bo mają być ahead of the zwykły człowiek, wchodzą nie na to piętro, biją nie tych ludzi, w ogóle po co ich biją?
<laughs> Ale pamiętasz, nie?
Biją nie tych ludzi i schodzą. Katowice. <laughs> <laughs> Meanwhile in Katowice. Chodzą antyterroryści? Jak w ogóle mogły ci się piętra pomylić, stary?
Ale panie, panie kierowniku, bo tu są pomieszane tabliczki z ostatniej.
Jak to się stało?
No i no i no, no, no. <laughs> No, no, no. No, no, no.
Uważam, że coś jest serio nie tak.
Wow, no.
W sensie...
<laughs> A oszukiwałeś w szkole?
Nie, nie oszukiwałem w szkole.
Nigdy. Chwila, bo mnie to zaczęło drażnić.
No, serio.
Jak mówię, że w tych Katowicach stwierdziłem, okej, ale poczekaj.
Przebolę tych antyterrorystów.
Nie odpisywałeś nigdy na kartkówce?
Nie, no jasne, że odpisywałem, ale bardzo rzadko.
No to, no to, Włodek, ale ty powiedziałeś, że nigdy nie oszukiwałeś w szkole.
<laughs> Uważam, że nieważne jaki jesteś kujonem, nie da się nie oszukiwać w szkole.
Że? O, ciekawe.
System jest tak skonstruowany, że gdzieś po drodze... Wyobraź sobie, ile to jest lat. To jest dziewięć lat tej pierwszej i później...
Nie, da się, da się nie oszukiwać. Nie, bo, bo, no tak, no to...
Nie mieć, i nie mieć kolegów jednocześnie. No to, no to ja wolę oszukiwać i mieć kolegów. W ogóle powinniśmy fan, fanpage założyć. Już ktoś, już ktoś założył, widziałeś?
Rich Kids. Na pewno coś założę. Och.
Już ktoś założył, ma pięć, pięć lajkesów.
Pięć lajkersów?
Musimy przejąć. <laughs>
<laughs> Nie, podkupić go. Ilu za tych ludzi? Ile chcesz za tych ludzi?
Nie.
Sprawa jest dosyć tragiczna z zasady, ale opowiada o takiej ciamajdzie życiowej. Cztery lata spędzi w więzieniu... Nie, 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 bardziej o tobie. Cztery lata spędzi w więzieniu sześćdziesięciotrzylatek, który usiłował rtęcią otruć swoją żonę. I jak sąd uzasadnił ten niski wymiar kary, bo to jest niski wymiar kary. Otóż sąd powiedział, opolski sąd, pozdrawiamy Opole, niedaleko Wrocławia w końcu, prawda? Niedaleko, no co, niedaleko Wrocławia. Nadzwyczajnie złagodzi karę, bo mężczyzna próbował otruć swoją żonę nadzwyczaj nieudolnie. <laughs> Serio.
Bo to zazwyczaj są takie historie jak z filmów. To, to jest taka, to jest, to jest, to jest para taka, która już przeżyła z sobą bardzo długo, już jest w podeszłym wieku i ma już siebie tak dość, że już aż próbuje siebie otruć.
Tak, on, to jest mega jak z filmu. Tak. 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 Ale to nie jest tak, że on tą rtęć jej wlał do ust, czy wiesz, trzymał ją i wiesz, wlewał.
Ale... No to jak, no to jak, no to jak?
Stary, on był sprytny, no, oglądał się dużo filmów, ale chyba w tym ich z Louis de Funès. Wlał rtęć do dżemu, który żona często jadła. Mówię autentycznie.
Serio?
Gość wlał rtęć do dżemu. Teraz uzasadnienie żony. No zauważyłam, że w tym dżemie coś pływa, ale zjadłam. I ta kobieta, nie, bo to jest tragiczna historia, ale jest zabawna, musicie, żyje.
Ale żyje. No to nie jest tragiczne.
Mężczyzna się przyznał potem, bo on zaczął oczywiście dochodzić. No jak się stało, że nagle rtęć stary w dżemie?
<laughs>
Ej, nie, to nie ja, to nie. A to taki, wiesz, a na parapecie rozbity termometr, <laughs> nie? I tak jest, i tak. Panowie, panowie, szczerze, szczerze, nie mam pojęcia, jak to się mogło stać.
Chyba, chyba nie podejrzewacie mnie. Moi drodzy, drodzy, przenajdrożsi, bogaci, bo drodzy. Dziękujemy bardzo za oglądanie tego odcinka lekkiego, stronniczego.
Lekkiego? Czego? Twojego małego. Ha, ha, ha.
Nie baczcie na to, co mówi Karol, posiadł go szatan.
Bardzo smutna konkluzja tego odcinka. I smutną konkluzją jest, że już jutro czterysetny odcinek.
Melodeum. Fantastyczny odcinek.
A w nim fajerwerki.
Wybuchy.
Wybuchy.
Pościgi.
Wybuchy. Ale czekaj, no ale jacy oni już są? Bo ty chyba zapomniałeś. Pamiętajcie, że nawet jeżeli macie, ją, macie brodę i ją zgolicie, to zawsze będziecie, drodzy państwo, zawsze będziecie. Serdecznie pozdrawiam Karol Paciorek z głębokości mojego serca. Lekko stronniczy, drodzy państwo.